655 minut bez straconego gola. Bramka nie była jego domem. Andrzej Krupa, opolski strażnik bramki Odry. Urodzony w Opolu w 1948 roku debiutował w Odrze w sezonie 1966-67. Wkrótce stał się pierwszym bramkarzem drużyny i jednym z fundamentów awansu do ekstraklasy. Sezon 1971-72 przez 655 minut nie puścił gola. To jedna z najlepszych serii w historii polskiej ligi. Opolanie czuli się bezpiecznie, dopóki był w bramce Krupa. W sezonie 1975-76 był kluczowym ogniwem przy awansie Odry do ekstraklasy. Grał z charakterem, często ryzykując, ale bramkarz wie, że bez ryzyka nie ma nagrody. 1976-77. Dyskwalifikacja na pół roku za niesportowe zachowanie. Potem trafił do rezerw i już nie wrócił nigdy na boisko Odry. Jednak lata lojalności i zasług pozostały niezapomniane. Andrzej Krupa, mocarz bramki, serce Odry Opole. 655 minut bez gola. Awans, lojalność i legenda, która trwa.